Niby lota autobusem, ta? Ej, długi! Kiedy film Długiego trzy?
Nigdy.
Haha, kozak!
Ajmo ljudi dalje, ajmo kasnimo.
God damn, jaki tutaj mamy kurwa spocik w ogóle zajebisty, dawaj na tył, kurwa. <laughs> Dawaj Jackusia. Obczajka pierwszego spociku w Serbii, Belgrad, Serbia. Tutaj mamy Pink Ledżyk. A tam światełko, coś nieźle. Jest i Paddy. Zobaczmy tutaj nasz apartamencik, film Długiego wiadomo. Tutaj jest taki, kurwa, wiesz co. Pyk, jadalnia tu. A bo tu jest jeszcze wyrko, kurde, elegancko. Łódeczek. Jest kurtała? Ja tutaj robię, kurde, po chałupie. <laughs> Ja zawsze małą zasadkę przygotowuję. Tutaj, kurwa, coś. Tutaj też coś. A tutaj przybył jak zwykle jakieś szamańskie, kurwa, rzeczy nam rozłożył. Ej, jakiś belgradzki red light? Czy? Za dnia, tak wygląda nasza dobudówka. Tutaj wielka ekipa, bardzo poważna ekipa.
Kurwa, to są zawodowcy tutaj.
Pokaż naklejeczki na Deni. Ja pierdolę, ty, a wie, wiesz co ci powiem, stary?
H G.
Pamiętam jak kiedyś, kurde, na Blue City naklejeczki naklejeczki, ja powiedziałem, mówię, a po co naklejasz naklejki? To powiedziałeś, ja bardzo lubię naklejeczki naklejki. I już ja też sobie naklejam naklejki od tamtej akcji.
Tak, no i widzisz, kurwa, przechodzi.
<laughs> Ale teraz nie mam, kurde, bo nie miałem żadnej naklejeczki, nic. Ale za...
Ale za to masz taką deskę, że jak tutaj by oszpeciły naklejki tego antyhirosa.
Ale jako? Za trzysta sześćdziesiąt, kurde, dojebana taka, koniec. Dobra, dzięki. Ani wiem. Ej!
Ej.
Kurde, jakiś postsowiecki tutaj, kurde, zbitka. To jest jakiś taki właśnie zapyziały spocik do Tomiego G.
Dokładnie.
To mi zawsze, to mi lubi taki, kurwa. No dawaj, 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 dawaj. Dobrze.
Ale taśma była zjebana, po prostu jak cofnąłem, to się ten.
Tutaj nagrywamy, kurde, montażyk V X M do filmu Długiego trzy.
No elegancko.
Nie, żartuję.
No nie.
Patrz, grip, kurwa, trip.
Kadry Corporation.
Kurde, obczajcie, jaki to jest w ogóle pas długiego trzy, jaki to jest sowiecki taki.
Patrz, długiego trzy.
Tej.
Na Belgrad.
Dobra.
Ile to tam przyjemnie?
God damn. Dawaj, pani, byś zjechał też.
Pełen cil.
Nagrałem.
Tak to jest.
Kozak, kozak! Nad tą piłką ty! Tam jest, tam jest, byczku. Podaj mu! Yeah! <laughs> Długi szoku. <laughs> Tak. Co mówisz, Tomi, że nie bardzo? Ale może. Dobra, teraz czasy jacuzzi się już skończyły. Teraz, kurde, Michał Przybyłowicz zapierdala na World Industries, a dalej twardo Antihero. Zobaczymy.
Na kamień nie wystarczyło.
Mordeczko, no nie wymierzyłem, no i K się tam nie zmieściło, ale kurde, bole jest też okej. W lokalnym skate shopiku od razu tu bajerka była dobra. Pomyki. Coś ma. Dobra, tutaj buty, yo, yo. Co tutaj oni mają, Tom G?
Mają takie swoje tutaj ichniejsze rybesoczki.
A myślałem, że mają kartel Promodel, kurde, Tomek Ziółkowski jeszcze.
Tomek Ziółko jeszcze nie mają, ale będą mieli niedługo, nie?
Okay. Każdego dnia Tommy G profesjonalna rozgrzeweczka i H G na zawsze dobra marka. Jest. Średnio się morda zajarał. <laughs>
Może to jest na V X, czy nie?
Nie.
Ja myślałem, że w bankie będą.
Ciekawe, czy mordziuś back to back zajebie. Dawaj, bo idzie cieciu!
Ile to jest? Myślisz siedem, osiem?
Yeah. Dear God.
Oh my bird! <laughs> To to przejeżdża, to jeździ.
No już downhillek robiony, mini, mini. Dawaj, w manualu?
No walisz, lecisz. I ten widoczek! I tutaj Belgrad i widoczek taki mamy. I tu był ten parczek, co był ten spocik, gdzie C E O Patz Grip Corporation. Brrr. Może to był... To jest ta staweczka, boy. Siedzimy tutaj z ekipką, to jest ostatnie słoneczko.
Staweczka, staweczka.
A, taki ten trochę raporcik z Belgradu. E, wybrakowany, ale wszystko poszło na V X-a. Od Długoszka.
Dokładnie.
Dzięki Długoszku, że jesteś z nami. Film Długiego jeden, film Długiego dwa, niedługo na Aidu.
A,
Premiera, na Gwiazdkę, na święta. Patz Grip Corporation jest z nami. Dzięki.
a już jak chcesz? Trzy, dawaj.
Yes man, I appreciate that. Thank you for your time, yeah. I tam przepięknie.